Bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję ze szczerego serca za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym przychodzę do Was z kolejnym produktem o rewelacyjnym składzie z linii doskonale nam znanej. Produkt po części, tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, został przetestowany z mojej inicjatywy, a w pięćdziesięciu procentach z Waszej inicjatywy. I dzisiaj również porozmawiamy sobie o innowacyjnej technologii kosmetycznej, która niestety no nie jest dla wszystkich. No nie jest dla wszystkich, bardzo mi przykro. W przypadku innego produktu z tejże serii, produkt był dla każdego. Zdecydowanie tak, ale w przypadku tego produktu niestety nie. Niestety nie, bardzo mi przykro, ale ze szczerego serca muszę powiedzieć stanowcze nie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym preparacie, który jest bardzo aktywny w działaniu, który przynosi świetne rezultaty i na pewno z dłuższego pers- z dłuższej perspektywy stosowania tego produktu efekty będą jeszcze bardziej intensywniejsze, bardzo mocno zauważalne, a przede wszystkim realne i długoterminowe. Jest to skuteczny produkt za małe pieniądze, który sprawdzi się zarówno do dziennej, jak i nocnej pielęgnacji. Nie ma tu żadnego problemu na mocy integralnej. Mówimy o stuprocentowej skuteczności aktywnej kosmetyku, który jest dostępny w Rossmannie. Porozmawiamy sobie również w dalszej części o koloidalnym złocie, pochodnej tripeptydu miedziowego, jak i również o innowacyjnych nośnikach przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry, czyli o transporterach, które w delikatny sposób podważają barierę hydrolipidową, wtłaczają substancje aktywne w głąb skóry i pozwalają na pełne zaklepienie bariery lipidowej. Czyli bariera hydrolipidowa nie traci swojej równowagi, nie jest ona nadszarpywana, uszkadzana, skóra nie jest rozregulowywana, nie jest wysuszana, nie jest przesuszana. Wszystko się dzieje w holistyczny, w bardzo delikatny, a zarazem spektakularny sposób. Czyli nikt nie cierpi, nic nie cierpi, żaden gram naszej skóry nie cierpi, tak mówiąc, a same korzyści. A mamy same korzyści aktywności. I tutaj również będzie globalne działanie przeciwzmarszczkowe, przeciwstarzeniowe, stymulujące syntezę kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, fibroblastów, globalna przebudowa skóry. Jest to bardzo intensywny preparat, który łączy się świetnie z pozostałymi dwoma produktami, o których Wam mówiłem już wcześniej. Chcę się zatrzymać pod ważną kwestią, że kremy do twarzy nie wiedzą, ile mamy lat. Jest to wymysł marketingowy, bzdura marketingowa, próba naciągnięcia konsumenta tak naprawdę. Kremy do twarzy, kosmetyki do twarzy używamy zgodnie z ich potrzebami. Czyli jeżeli nasza skóra potrzebuje nawodnienia, stosujemy kosmetyki nawadniające. Jeśli wygładzenia, kosmetyki wygładzające. Jeśli widzimy już pierwsze symptomy starzenia się skóry, kosmetyki przeciwstarzeniowe.
Nie ma takiego czegoś, że kosmetyk siedemdziesiąt plus będzie działać super na kobiety siedemdziesięcioletnie, sześćdziesiąt plus na kobiety sześćdziesięcioletnie, pięćdziesiąt, czterdzieści i idąc tak dalej ogólnikowo na ten wiek. No, przepraszam bardzo, krem nie jest na tyle inteligentny, aby wiedzieć, że ta osoba ma czterdzieści cztery lata, ta osoba ma sześćdziesiąt pięć lat, ta osoba ma siedemdziesiąt dziewięć lat i tu trzeba działać. No nie, nie ma takiej technologii. No, no, nigdy w życiu. Także to jest bajer, zamysł marketingowy. Ogólnie, reasumacyjnie mówiąc, takie produkty różnią się tylko konsystencją. Te z niższej, z niższego progu wiekowego są bardziej lżejsze, a te w cudzysłowie wymyślone dla starszej grupy wiekowej są po prostu bardziej tłustsze. I to jest różnica. Ale jeżeli chodzi o emolienty, to emolienty nie są jakoś tam cudownym składnikiem, e, anti-aging. One są częścią anti-aging, bo chronią naszą skórę przed odparowaniem, ale w głównej mierze inne składniki aktywne odpowiadają za działanie przeciwstarzeniowe. Także to, że krem jest lżejszy albo tłustszy, to tutaj jest przewaga albo mniejsza dawka, e, emolientów, po prostu. Także to nie ma żadnej różnicy de facto. Tu nie ma żadnej różnicy de facto, także to jest bajer po prostu. Nazwijmy rzeczy po imieniu. I dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnej odkrywczej technologii Centrum Naukowo-Badawczego naszej polskiej firmy doktor Ireny Eris. Yes, of course. E, produkty, które będę chwalił pod niebiosa. Produkty, które zasługują na pochwałę, są chwalone pod niebiosa. Są kochane przeze mnie jedną wielką miłością. Owszem, ta marka ma wiele niewypałów, ale naprawdę cofając się kilka lat wstecz, wstecz, nie było tam nic do wyboru. Teraz mamy ten wybór. Mamy też szansę skorzystać z tej technologii, z tych składników innowacyjnych, które są tam opracowywane. Skorzystać ze skuteczności, spektakularnego rezultatu pielęgnacyjnego w niskiej cenie, bez naciągania, bez okradania, a w pełną świadomością konsumencką. I ja nie będę przyciągał tego odcinka, e, pokażę od razu, o co chodzi. Jest to Lirene Diamentowy Lifting i jest to krem siedemdziesiąt plus. Tylko ten krem z tej serii ma dobry skład. Pozostałe nadają się do utylizacji. Także reasumując, co z tej serii ma dobry skład? Płyn micelarny, tonik, serum i ten krem.
Krem pod oczy do utylizacji albo do poprawy. Pozostałe kremy do poprawy bądź do utylizacji. I jest to przeciwzmarszczkowy krem odbudowujący efekt odmłodzenia, liftingu trzy D, redukcja zmarszczek, wygładzenie. Co nam doktor Irena Eris globalnie mówi na temat tego kremu? Trójwymiarowe odmłodzenie. Z wiekiem zmniejsza się jędrność i elastyczność skóry, zmienia się owal twarzy. Aby temu przeciwdziałać, ekspertki z laboratorium naukowego Liren mogli tutaj napisać otwarcie doktor Ireny Eris, ponieważ no to jest się czym chwalić, a nie Liren. Tak dziwnie to brzmi. Aby temu przeciwdziałać, to już było unikalną formułę kremów, dla której inspiracją, inspiracją był lifting wolumetryczny. Profesjonalny zabieg, który przywraca objętość skóry. W cudzysłowie, no ale okej. Okay. Krem jest do dziennej i nocnej pielęgnacji, to już wiemy. Połączenie dwudziestoczterokaratowego złota z diamentem, pochodne peptydów miedzi, niacynamid, olej i tutaj wiele mamy składników, że właśnie ten krem ma redukować przebarwienia. Bzdura, niestety takich działań nie będzie. Wygładzać zmarszczki, tak. Intensywnie regenerować, tak. Neutralizować wolne rodniki, za mało powiedziane, niszczyć wolne rodniki, ten krem robi to. Odżywia i nawilża, yes of course. I teraz tak, kremik wygląda, o tutaj już widać, widać dobrze, widać. E, ten kremik wygląda tak. Szklane opakowanie, pozłacana zakrętka, przyjemny zapach, tak jak serum do twarzy, tak jak toniku, nie ma żadnego problemu. Jeżeli chodzi o I N C I, w składzie tego kremu siedzi najczystsza po prostu prawda. Co w nim tak naprawdę siedzi? Bazą preparatu jest woda, później mamy C piętnaście dziewiętnaście alkan, substancję, która tworzy emulsję, formułę tego kremu. Trójglicerydy o właściwościach odbudowujących barierę hydrolipidową, łagodzących podrażnienia, nośnik przenikania, emulgator, zagęstnik, no ta baza cała tworząca formułę kremu. To jest w zupełności no, racjonalne i normalne, prawda? Później mamy pentylenglikol, propanediol, propanediol, transporter substancji aktywnych do skóry właściwej i glikol, który delikatnie też podważa barierę lipidową, wprowadza substancje bez żadnej szkody dla naszej skóry. Później mamy estry masła shea, które nie zapychają, wykazują właściwości regenerujące, odbudowujące barierę lipidową, redukujące podrażnienie, suchość, świąd. Także tutaj mamy takie działanie bardzo silnie otulające, takie kojące, takie kokoniaste. Taki kokonik dla skóry. Dzięki tym estrom shea.
Później w składzie mamy oczywiście dalej mm, bazę, która tworzy nam ten cały krem, tak? Która się składa z trzech składników. Później mamy olej sojowy, który wykazuje właściwości regenerujące. Później mamy olej awokado, który wykazuje właściwości odbudowujące barierę lipidową, przeciwstarzeniowe, stymulujące produkcję kolagenu. Później mamy hydrogeneryzowaną oliwę z oliwek i to są bardziej estry, które przenikają przez naskórek i wykazują właściwości regenerująco, odbudowujące na barierę hydrolipidową. Później mamy ekstrakt z gardenii, który wykazuje przecudowne właściwości wyrównujące strukturę skóry, wyrównujące koloryt skóry, likwidujące ziemistość, oznaki zmęczenia, niewyspania, czegokolwiek. Po prostu skóra odzyskuje jednolity koloryt, zdrowy koloryt, glass skin, efekt takiego wypełnienia, takiego zdrowego rozświetlenia, takiego glass skinu, taka totalnie z prawdziwego zdarzenia, globalna, bardzo silna rewitalizacja. Gardenia jest cudownym antyoksydantem, która wyniszcza wolne rodniki, neutralizuje je, unieszkodliwia je, więc one na naszej skórze mają guzik do powiedzenia tak naprawdę, jeżeli chodzi o wyniszczanie naszej skóry i doprowadzanie kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego do degradacji. Także gardenia, cudowny składnik aktywny zastosowany w kosmetyku, super sprawa. Później w składzie mamy oczywiście niacynamid. Producent nie podaje stężenia niacynamidu, więc podejrzewam, że jest go tutaj mniej niż dwa procent, bo jeżeli by było więcej, producent by już o tym napisał. Jest to składnik, który jest doskonale nam znany, reguluje gruczoły łojowe, działa przeciwzapalnie, rozświetlająco, rozpromieniająco, przeciwstarzeniowo, nawadniająco, nawilżająco, kojąco. Także jak najbardziej bardzo uzupełniający się składnik czynny w recepturze przeciwstarzeniowej. Później w składzie mamy hmm, pochodną tripeptydu miedziowego. Czyli właśnie pochodna tripeptydu miedziowego, która wykazuje globalne właściwości remodelujące, przeciwzmarszczkowe, odżywcze, odnawiające, przebudowujące, stymulujące syntezę kolagenu, białek podporowych, elastyny i kwasu hialuronowego. Bardzo silnie powstrzymuje oznaki starzenia, hamuje je, odpowiada bardzo silnie stymulacyjnie bodźcem regeneracyjnym na kolagen, fibroblasty, elastynę i kwas hialuronowy. Mamy tutaj globalne działanie przeciwstarzeniowe o naukowym e, działaniu. Mamy tutaj bardzo intensywną formułę przeciwstarzeniową, która globalnie stymuluje kolagen, elastynę, kwas hialuronowy, fibroblasty do produkcji. Mamy tutaj efekt intensywnego odmłodzenia, rozjaśnienia, rozświetlenia, rozpromienienia, rewitalizacji. Także pochodna tripeptydu miedziowego w zdecydowany sposób jest tutaj jednym z najważniejszych składników aktywnych technologicznie, żeby ten krem przynosił spektakularne rezultaty pielęgnacyjne.
Później w składzie mamy oczywiście puder diamentowy, no nasz znany składnik z tejże serii, który wykazuje globalne właściwości przeciwzmarszczkowe, uzupełnia się oczywiście z pochodną tripeptydu miedziowego, przez co efekty są podwojone. Jest stymulowany kolagen, elastyna, kwas hialuronowy. Ponadto puder diamentowy również wykazuje właściwości redukujące ziemistość, poszarzały koloryt skóry, przez co nasza skóra odzyskuje zdrowy, promienny koloryt, blask, rozświetlenie, glass skin, rozpromienienie. Także jak najbardziej puder diamentowy, no jest to przekozacki składnik aktywny, który robi spektakularną robotę w dość krótkim czasie i tutaj naprawdę nie trzeba czekać długoterminowo na efekty. To są efekty wręcz z dnia na dzień, bardzo szybko dostrzegalne przez człowieka. Później w składzie oczywiście mamy witaminę B dwanaście, nasz cudowny składnik, który wykazuje właściwości wyciszające, przeciwzapalne, łagodzące rumień, świąd, podrażnienie, zaczerwienienie, łagodzące zmiany trądzikowe i w uzupełnieniu z pochodną tripeptydu miedziowego stanowią główne, idealne kombo o globalnym działaniu przeciwzmarszczkowym. Zastosowanie tutaj w technologii B dwanaście pozwala nam w pełni na stosowanie kosmetyku przez osoby o skórze bardzo wrażliwej, podrażnionej, ponieważ witamina B dwanaście w bardzo kolokwialny sposób, dość dosadny sposób wykazuje właściwości niczym jak gaśnica, czyli wygasza podrażnienie, rumień, świąd, zaczerwienienie skóry. Później w składzie oczywiście po witaminie B dwanaście mamy dodatkowy peptyd, heptapeptyd dziewięć o nazwie globalnej acetylheptapeptyd dziewięć. On się uzupełnia, łączy się z pochodną tripeptydu miedziowego, stanowiąc główne takie też duo, trio z pudrem diamentowym i z gardenią, takie, taka czwóreczka aktywna, które działają globalnie przeciwzmarszczkowo, stymulująco właśnie na kolagen, elastynę, kwas hialuronowy, bardzo silną regenerację przy okazji zapewniając. No i do tego przyjaciela dochodzi koloidalne złoto, które jest reduktorem zmarszczek, które przynosi spektakularne efekty blokujące pogłębianie się zmarszczek mimicznych, przez co efekty, które są uzyskiwane, są naprawdę... Ja wiem, dlaczego oni tutaj napisali e, efekt porównywalny do tego pseudozabiegu, który nie jest tak naprawdę nic wart, e, ale ten preparat daje dzięki zawartości koloidalnego złota właśnie takie globalne efekty odmłodzenia, odświeżenia, tej rewitalizacji skóry. Skóra wygląda przecudownie. Później w składzie po koloidalnym złocie mamy tokoferol, witaminkę E, antyoksydant, witaminka młodości o naukowej, udowodnionej skuteczności, odmładzającej, przeciwzmarszczkowej, wymiataczem jest wolnych rodników. Także jak najbardziej tutaj nie ma żadnego problemu. Później mamy olej słonecznikowy, olej kokosowy. No i właśnie. Pojawia się tu problem, kosmetyk nie może być stosowany przez osoby o skórze tłustej, trądzikowej, problematycznej, skłonnej do komedogezo, akne, akne, aknegezy. O, komedogezo, aknegezy.
E, ponieważ ryzyko zapchania w tym przypadku jest bardzo duże. Niestety, bardzo mi przykro, ryzyko komedogenezy jest tutaj bardzo, bardzo e, wysokie. Także zdecydowanie nie. Później mamy skwalan, który odbudowuje barierę lipidową. Jest to składnik, który bierze udział w odbudowie mikrobiomu skórnego i w prawidłowej pracy lipidów na naszej skórze. Później oczywiście w składzie mamy emolienty, które tutaj właśnie też nam uszczelniają substancje aktywne wprowadzone w głąb skóry, żeby nic nie wyparowało, nic nie uciekło, żeby nie dopuścić do odwodnienia skóry ani jej przesuszenia, żeby nic ze skóry nie uciekło, żeby wszystko się działo tak, jak ma siedzieć, wszystko ma wnikać tak, jak ma wnikać i efektywnie działać. Później mamy oczywiście transporter przenikania, zagęstnik, regulator P H, konserwant, regulator P H, konserwant, konserwant, regulator P H, regulator emulsji, stabilizator emulsji, regulator P H, kompozycja zapachowa. Tyle. Tyle i aż tyle, jeszcze się tylko upewnię. No i kompozycja zapachowa jeszcze jedna w sumie. No. Także jak najbardziej to jest tyle. Skład jest długi, ale powiedzmy sobie szczerze, bardzo aktywny, bardzo bogaty. Ten krem w moim przypadku, w moim czysto personalnym przypadku nie nadaje się na dzień. Nie nadaje się na dzień. Skóra jest za ciężka. Ale do nocnej pielęgnacji jest to świetny krem. Otula skórę, fantastycznie nawilża, fantastycznie wygładza, bluruje. Rano ta skóra jest taka wypoczęta, taka otulona jak jedwab. Taki kokon aksamitności na skórze. Ta skóra jest taka gładziusieńka, taka idealna, nawilżona, wypoczęta. On będzie dobry dla mnie, on będzie dobry na dzień, na zimę. Na jesień jeszcze będzie za ciężki. Na zimę on będzie na dzień dla mnie super pod filtr, aczkolwiek teraz przy obecnych upałach na dzień dla mojej skóry on się nie nadaje. Zdecydowanie po nałożeniu kremu z filtrem to, to już jest po prostu level hard i moja skóra ledwo to znosi, ale do nocnej pielęgnacji rewelacja. Ten produkt można łączyć oczywiście z tripeptydami miedziowymi, bo mamy tutaj pochodną, nie mamy chelatorów, także można łączyć serum z tej serii, można łączyć z moim autorskim serum Kacper Skin Blue Moon, można łączyć z Bielenda Skin Clinic kwas hialuronowy, można łączyć z Good Skin Bielendy, można łączyć z Dermicą Peptides, także jak najbardziej z każdym produktem, który zawiera w swoim składzie tripeptyd miedziowy, może ten krem jak najbardziej być łączony. I tutaj nie ma żadnego problemu na mocy integralnej. Także ten krem będzie idealny dla skóry naczynkowej, poszarzałej, żyjącej osobie w ciągłym stresie, zanieczyszczeniach środowiskowych, żeby skóra właśnie była odporna na negatywne oddziaływanie środowiska zewnętrznego, żeby zrewitalizować skórę dla skóry bardzo suchej, atopowej, wrażliwej. Ten krem będzie świetny. Testowałem go pod oczy, no bo niestety musiałem sobie znaleźć odpowiednik, skoro ten krem pod oczy z tej serii to jest śmieć, ale y, spróbowałem go sobie zaaplikować i jak najbardziej.
Jak najbardziej. Zero podrażnień, super się sprawdza, nie ma tutaj jakichkolwiek problemów na mocy integralnej. Świetnie się uzupełnia z serum z, tym, z tej serii, z moim tripeptydem miedziowym się uzupełnia, też super. Nic się nie roluje, nic się nie ciastkuje, nic się nie gryzie. Żadnych problemów. Żadnych. Żadnych w zupełności jakichkolwiek problemów. Powiem tak szczerze, krem tolerancyjny na wszystko. Yy, powiem tak, nie łączyć go oczywiście z chelatorami. Nie można go połączyć sobie z witaminą C, nie można go sobie połączyć z czymkolwiek, co zawiera disodium E D T A, ponieważ w najlepszym przypadku tylko dojdzie do destabilizacji pochodnej tripeptydu miedziowego w tym kremie, a w najgorszym przypadku dojdzie do reakcji krzyżowo-kontaktowej i będzie podrażnienie, rumień, świąd, zaczerwienienie, pokrzywka. Także nie ma co igrać i dawania chelatorów na tripeptyd miedziowy, ponieważ i tripeptyd miedziowy i tak nie zadziała schelatowany, a jeszcze poza destabilizacją może dojść reakcja krzyżowo-kontaktowa. Także nie ma co igrać, nie ma sensu. Krem jest dostępny w Rossmannie, koszt do czterdziestu złotych. Dla skór bardzo suchych, wchłaniających bardzo dużą ilość pielęgnacji, on teraz na dzień może być idealny. Dla mnie jest idealny na noc. Także w zdecydowany sposób polecam go, podpisuję się pod tym kremem. Świetny krem, rewelacyjny produkt, będziecie mieli go podlinkowanego w opisie na dole. Uważam, że naprawdę warto, warto i jeszcze raz warto kupować ten krem. Jest efektywny, skuteczny, robi to, co ma robić. Skład ma innowacyjny, technologię również. Moje kochane skarby, na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się dzisiejszy filmik podobał, kciuk do góry czy tam w dół. Zapraszam również do wypowiedzi w sekcjach komentarzy. Ze szczerego serca Wam dziękuję za to, że byliście. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, kocham Was bardzo. Buziaki wielkie, pogody ducha, dużo zdrówka. Do następnego. Pa.